No i witamy w kolejnym filmiku z grzybobrania. Sezon nam się powoli kończy, jeszcze mamy możliwe ostatni wysyp. Jest dzisiaj trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego. No i standardowo, zanim się wybraliśmy w weekend do lasu, zobaczyć, czy jesteśmy w stanie coś fajnego znaleźć. Zaparkowaliśmy auto, zaznaczyliśmy sobie pineskę, gdzie auto stoi, także chcemy dzisiaj przyatakować podgrzybki. Możliwe, że jakieś prawdziwki znajdziemy. Zobaczymy. Póki co mamy tutaj takie wielkie maślaki, ale to nie bierzemy. Przedrzemy się przez ten początkowy lasek, odejdziemy troszkę od drogi i zobaczymy, co się uda znaleźć. No i mamy pierwsze podgrzybki. Tam wcześniej jedną sztukę znalazłem, ale nie nagrałem. Tutaj mamy jedną, a tutaj jest drugi.
Jedź.
Ania przeczyści. A my śmigamy dalej. Tu mamy fajny lasek, łagodne przejścia. Nie ma zbyt dużo krzaków. Przy takiej pogodzie to myślę będzie dzisiaj nam się zbierało przyjemnie, chociaż nie zależy nam już na grzybach, bardziej na mile spędzonym czasie. I patrzcie, jaki podgrzybek sobie tu rośnie przy takich ścieżkach. Tu mamy taką jedną leśną ścieżkę, a my tutaj będziemy się kierowali w prawo, w drugą, tam pod górę małą. Zobaczymy może jakiś fajny widok. Jesteśmy pierwszy raz w tym lesie, jesteśmy w okolicy Młodzieszyna. Za Młodzieszynem taki dosyć spory las, także kto chce, to tam sobie znajdzie. Patrząc na mapie, to po lewej stronie od takiej głównej drogi. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj tu grzybki mamy. Zrywam tego podgrzybka. Ania nożyk naszykowany. No tu ktoś ściął zajączki. Patrzcie, jakie ładne. Ładne koźlarze. Obczyścimy sobie je i śmigamy pod górkę. No i tu kolejny kozaczek rośnie sobie. Zobaczcie.
Jaki ładny.
Hmm.
A to chyba może być prawdziwy. Zaraz zobaczymy.
To tutaj co nagrałem?
Mhm.
Nie, kozak. Kozak. No i patrzcie. No i patrzcie, idziemy ciągle pod tą górę. A tutaj taki prabus wielki. Masakra. Dosyć spory. A i to jeszcze jaki. No. Ja oczyścił. No i weszliśmy tutaj w ten lasek, gdzie znaleźliśmy prawdziwka. Tutaj z, tej, z tego miejsca widzę ładną kanię. Tutaj kania czy nie kania? Muszę zobaczyć. Oj, podgrzybek jaki. Tak. Taka kania. Ładny podgrzybek. Ania mu zrobi zdjęcie. Tutaj takie fajne żółte liście wszędzie dookoła. Nie widać efektu tutaj. Musicie koniecznie sami pójść do lasu i zobaczyć, jak się to wszystko teraz zmienia. No i tutaj mamy ładnego siedzunia, kozią brodę. <clears throat> No a tutaj udało nam się znaleźć kilka sztuk kurek. Śmieszne, ale jeszcze się jakieś tam znalazły. Podgrzybeczek przez mnie. Tutaj ten siedzuń to na forum zapytałem, okazało się, że to yy, sosnowy, także zaryzykowałem i wziąłem. Także dzisiaj mamy fajne, różnorodne grzyby. Prawdziwka, kanie, kozią brodę, kurki, podgrzybki. No i cały czas teraz się trafiają nam podgrzybki.
Podgrzybek.
Tutaj jest ich parę obok siebie, to pokażemy. Jedna sztuka.
Ale taka konkretna.
No, ładna gruba nóżka.
Taki. Super. Trzymaj, trzymaj. No i patrzcie. Tu jest jeden. Drugi, ta mucha na nim siedzi.
Trzeci, czwarty, piąty.
Trzeci, czwarty.
Tu jest pod drzewkiem kolejny.
<clears throat> Dobra, zrywajmy może. Tutaj patrzcie, ile ich jest w tych. Widzicie? O, tu się schowały za gałązkami. Trzymaj. Tu urwiemy. Następna sztuka. Tutaj następna. Oj, chyba łebek zerwałem. O. Niechcący. Z koleżką wyszedł.
Teraz zimno?
I następny tutaj zerwałem. O, zerwiemy. Też z braciszkiem.
Poczekaj, bo nie nadążam tego chowania.
Połóż sobie na tym koszyku. Ja się tu rozejrzę, ale się ciepło nam zrobiło. Jest dziesiąta trzydzieści. Mamy już taką temperaturę. Patrzcie, jaki prawdziwek. Piękny. Super miejsce.
Dobra, kochani, my będziemy powoli kończyć. Właściwie zmierzać do samochodu. Trochę grzybków dzisiaj nazbieraliśmy. Trafiły się jakieś rzadsze okazy. Jesteśmy w stu procentach zadowoleni z dzisiejszego wypadu. No i słuchajcie, jesteśmy po wstępnej segregacji. W dniu dzisiejszym poszliśmy w różnorodność, nie w ilość. Tutaj widzicie troszkę podgrzybków. Mamy kilka sztuk do zamarynowania. Większość pójdzie do suszenia. Tutaj taka fajna mała rodzinka. Dalej mamy kanie. Ich też dzisiaj było nawet sporo, ale wzięliśmy sobie po prostu z Anią tylko dwie sztuki. No tutaj dalej mamy prawdziwka. No ich niestety nie mogliśmy więcej znaleźć. Ale za to udało nam się znaleźć siedzuń sosnowy. Fajny, świeży, młody. Także zaraz coś z niego sobie upichcimy. Co dziwne, pojawiły nam się jesienią kurki. O dziwo. No i kilka sztuk koźlarzy. W całości wygląda to właśnie tak. Zachęcam Was do wyjścia na spacery do lasu. Dzisiaj mieliśmy bardzo ciepło, także mega się spacerowało. Możecie znaleźć jeszcze trochę grzybów. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to też zachęcam do subskrypcji. No i oczywiście, jeżeli podobał się filmik, to zostawcie łapkę w górę. Z mojej strony tyle. Trzymajcie się. Cześć.